Witam. Dzisiaj mam dla Was próbę wyłudzenia pieniędzy w serwisie O L X poprzez kupno nowego telefonu Samsung Galaxy S dziesięć plus. Przedwczoraj wszedłem na O L X w poszukiwaniu telefonu i znalazłem świetną ofertę. Samsung Galaxy S dziesięć Plus osiem, nie wiem co oznacza to osiem, wysyłka za opłatą z góry, połowy pieniędzy, zabezpieczenie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Telefon jest nowy, oferta od osoby prywatnej, e, krótka specyfikacja telefonu, pamięć wbudowana sto dwadzieścia osiem. Pierwsza podejrzana rzecz jest taka, że konto było założone tego samego miesiąca, tego samego roku i było tylko jedno ogłoszenie z tym właśnie telefonem. Kolejną rzeczą jest to, że zdjęcie nie jest oryginalne. Widać, że jest wzięte z internetu, najprawdopodobniej wyszukane w Google. I jak wpisałem w Google Samsung Galaxy S dziesięć plus, znalazłem piątą pozycję, jest to angielski sklep Currys i jak możecie zobaczyć, jest to samo zdjęcie. Czyli zdjęcie jest to samo, tylko że w o wiele gorszej jakości. I w sklepie Currys cena tego produktu to dziewięćset funtów, czyli ponad cztery tysiące złotych. Więc wszedłem na Ceneo i ceny wahały się w granicach około cztery tysiące złotych. Najtaniej znalazłem trzy tysiące siedemset, więc pomyślałem tysiąc pięćset, jedna trzecia ceny, to brzmi naprawdę dobrze. Więc napisałem do pana Rafała. Witam, nadal aktualne? Tak. Jest to Samsung Galaxy S dziesięć, tak? W opisie jest S dziesięć plus osiem, a nie chcę się pomylić. Jak chce pan załatwić sprawę wysyłki? Tak, albo odbiór osobisty, albo wpłata na konto połowy ceny. Drugie pół po otrzymaniu telefonu, to takie moje zabezpieczenie, ponieważ nieraz ktoś nie odebrał wysyłki i traciłem kasę na wysyłkę i czas, na którym mi zależy. Telefon jest z salonu, dokładnie z Orange. Okej, poprosiłbym wysyłkę. Jaka ostateczna cena i jak to zrobimy? Żeby pani było bezpieczniej, w moim koncie jest podane męskie imię, ja wysyłam zdjęcie mojego dowodu osobistego i dane, żeby tym razem pan miał gwarancję taką jak ja. Mogę zejść do tysiąc czterysta maksymalnie, bo na czasie mi zależy. Okej, w porządku, proszę o wszystkie dane. Jaka ostateczna cena? Okej, dziękuję, czekam na wszystkie dane. Ja podaję numer konta, jeżeli to nie odbiór osobisty, pan wysyła połowę kwoty ceny, ja zanim pan to zrobi, wyślę zdjęcie mojego dowodu osobistego i moje dane i oboje jesteśmy ubezpieczeni przed oszustwem. tysiąc czterysta. Poda pan numer telefonu, wyślę S M S. I tak, mam tylko jeden prywatny numer, nie chciałem go podawać, także wymyśliłem bajeczkę, że nie mam polskiego numeru, bo czułem, że to jest oszustwo. Okej, brzmi super, proszę o dane. Po co numer telefonu? Nie mam polskiego numeru, jestem tu na urlopie, proszę podać dane.
I pan Rafał podaje numer telefonu. Nie próbowałem tam dzwonić, nie chciałem, żeby widział moje połączenie i próbowałem znaleźć cokolwiek na Google pod tym numerem, ale nie mogłem nic znaleźć. To mój numer. Proszę o wysłanie na niego S M S, że to pan. Ja na pana numer wyślę wszystkie dane. No musi być polski, ja mam darmowe wszędzie. Nie mogę wysyłać S M S-ów, jak jestem w Polsce. Proszę o dane tutaj, bądź mogę podać e-mail. I teraz pan Rafał wysyła mi numer konta bankowego, imię, nazwisko, nazwę banku, yy, i również adres. Zdjęcia mogę jedynie na maila wysłać, bo za duży rozmiar zdjęć. Ok, poproszę dowód, czyli przesyłam siedemset złotych, a co potem? Skąd będzie miał pan pewność, że wyślę te pieniądze potem? Poproszę o maila. Będę miał pana dane z konta, więc w razie czego będę mógł iść na policję. Poproszę e-mail, wyślę panu zdjęcie dowodu. Telefon sprzedaję tanio bardzo, dlatego myślę, że pan nie będzie mi robił problemów. Sprzedaję go, żeby mieć na majówkę, ledwo z sieci wziąłem. I teraz podaję mój adres e-mail. Dlatego na czasie mi zależy. Normalnie sprzedałbym go za dwa i pół trzy tysiące. Prześlę pan zdjęcie i robię przelew. I wszedłem na swoją skrzynkę i rzeczywiście pan Rafał wysłał mi zdjęcie dowodu osobistego. Imię i nazwisko z dowodu osobistego jest takie samo jak imię i nazwisko w koncie e-mail. Ale mimo wszystko nikt normalny nie wysyła losowym osobom zdjęć swojego dowodu osobistego, także podejrzewam, że ten dowód mógł zostać zgubiony, skradziony, cokolwiek. I kolejna zastanawiająca informacja, którą oszuści często używają na O L X. Już jest, ja poproszę o przelew natychmiastowy. Jeżeli chce pan, bym zdążył dziś jeszcze wysłać. Adres pana I T P. Adres do wysyłki. Proszę o zdjęcie potwierdzenia przelewu i pana adresu do wysyłki. Zaraz będę miał to na koncie, to lecę na pocztę i jeszcze zdążę dziś to wysłać. Wie pan co? Trochę się boję mimo wszystko. A co powie pan na odbiór osobisty w miejscowości? Czułbym się bezpieczniej. Halo, nie ma problemu, jak najbardziej. Okej, odezwę się w takim razie. Chociaż myślę, że skoro ma pan wszystkie moje dane, nie ma się czego bać, ale może pan przyjechać. Tylko nie gwarantuję, że telefon jeszcze będzie, ponieważ zależy mi na czasie, więc nic nie obiecuję. Jedynie dziś wieczorem albo do jutra dwunastej mogę poczekać. Potem wyjeżdżam. Okej, rozumiem. Mimo wszystko dziękuję. Odezwę się, jak będę w pobliżu. W takim razie muszę iść zablokować swoje dane. Dzięki, na razie.
Ale nikt normalny nie wysyła zdjęć dowodu osobistego jako dowód na cokolwiek. To może być nie jego dowód, może być nie jego konto, także i tak nie mamy żadnej pewności. I w tym momencie już byłem pewien, że jest to oszust i pomyślałem sobie, że dam sobie spokój, ale przypomniało mi się, że nie zapytałem o numer e-mail tego telefonu, a powinien mi go podać. Także napisałem jeszcze raz. Ma pan jeszcze ten telefon? Tak, mówiłem, że do dwunastej jutro mogę poczekać, bo potem jadę i mam kupca na dwunastą, w razie W za tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Mogę prosić e-mail telefonu? Załatwiłem kupca na dwunastą jutro. Gdyby pan mi brał, bo dziś i tak czasu już nie miałem, tylko mówię. Jutro już tylko odbiór osobisty lub tak jak wcześniej mówiłem, pierw połowa. Ale wtedy już wyślę to dopiero w czwartek, bo jutro poczta zamknięta i wyślę to z Warszawy, bo tam będę spędzał majówkę. Ale wtedy wpłata musi być do dwunastej dokonana, bo potem już jadę albo odbiór osobisty do godziny dwunastej. Ma to sens. Tak, ale jak będę w domu, bo tu nie mam telefonu. Będę koło drugiej w nocy dopiero, bo jestem na rynku. Przyjdę, od razu podeślę. Okej, w porządku, ale poproszę o e-mail i więcej zdjęć. Muszę mieć pewność, że wszystko jest w porządku. Okej, dziękuję. Czekam w takim razie na więcej informacji. Zdjęć panu już robić nie będę, nie mam czasu, wrócę do domu pijany. E-mail mama mi wysłała, proszę. I mamy numer e-mail. Tylko że sprawdziłem ten numer w trzech czy czterech bazach danych i rzeczywiście wszystko jest w porządku, za wyjątkiem tego, że numer e-mail jest telefonu Samsung Galaxy Grand Prime, a nie Samsung Galaxy S dziesięć plus. Jak możecie znaleźć na Ceneo, Samsung Galaxy Grand Prime, cena tego telefonu to około osiemset złotych, czyli różnica jest wielka. Ja już pani, mimo wszystko, że mam męski nick, ja już pani tak dużo na rękę poszedłem, nie będę tracił pół dnia wolnego za pięćdziesiąt złotych różnicy. Nie chce pan? Mam na dwunastą kupca za tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Już dałem panu moje zdjęcie dowodu i tak dalej. Numer konta mojego. Z takim czymś można iść na policję. To nie jest sto złotych, że zaraz zamkną mnie w kiciu. Jak pan się już aż tak bardzo boi, to proszę o odbiór osobisty do dwunastej i tyle. Przykro mi, ale numer e-mail w wielu bazach danych prowadzi do o wiele tańszego modelu Galaxy Grand. Poza tym widać, że zdjęcie jest wzięte z internetu, a wysyłanie bez pobrania połowy kwoty wcale pana nie obliguje do wysyłania towaru. Moim zdaniem to podpucha. Sorry, mama podała mi mojego starego, czyli e-mail starego telefonu. Podeślę, jak będę w domu. Okej, czekam. Dobra, skoro twierdzisz, że podpucha, przyjedź sam, albo część moja mama się pomyliła. Zdjęcie jest takie, jakie jest. Liczyłem, że sprzedam na miejscu i ktoś sobie może zobaczyć. E-mail wyślę, jak będę w domu. Na razie ogłoszenie usunąłem, bo ludzie mi dzwonią. Będę w domu, wyślę e-mail. Spokojnie, ja nie jestem jeszcze pewny na sto procent.
I czekałem na ten e-mail, bo chciałem z ciekawości sprawdzić, co mi wyskoczy w bazie danych, ale później pan Rafał mi odpisał. To nie zawracaj dupy, koleś, czas tylko tracę. Miałeś podać e-mail. I ważna informacja z serwisu O L X. Zachowaj ostrożność. Zauważyliśmy, że sprzedający ma zamiar sfinalizować transakcję poprzez przelew pieniędzy. Przypominamy, że jedyną rekomendowaną przez nas formą finalizacji transakcji jest odbiór osobisty. I ciekawą rzeczą jest, że konto pana Rafała najprawdopodobniej zostało dezaktywowane, bo nie mogę już kliknąć w jego nick i nie mogę zobaczyć innych ogłoszeń. Czyli telefon został wystawiony za jedną trzecią ceny, nie mieliśmy oryginalnych zdjęć, gość chciał od razu przelew na konto bankowe lub odbiór osobisty, ale podejrzewam, że jeżeli napisalibyśmy, że będziemy tam, mógłby rzeczywiście dać nam jakiś inny model telefonu albo na przykład podróbkę, albo w ogóle się nie zjawić i nalegać na przelew na konto bankowe. Numer e-mail się nie zgadzał, nie mieliśmy nawet żadnego oryginalnego zdjęcia, nie mieliśmy dowodu zakupu tego telefonu, także możemy być pewni, że jest to oszustwo. Jeżeli chcecie coś kupić na O L X-ie, to zawsze radzę, żeby wejść w profil tej osoby, sprawdzić, czy ma jeszcze inne ogłoszenia, bo jeśli ma ogłoszenia w tej samej miejscowości, to zwiększa prawdopodobieństwo na to, że wszystko jest ok. Ale mimo wszystko zawsze polecam odbiór osobisty, bo możemy sprawdzić ten przedmiot, zobaczyć, czy wszystko jest ok i ewentualnie zapłacić gotówką. Także uważajcie na siebie. Hej!